Hejka, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Jestem Karolina, jak już pewnie już dużo osób z Was to wie. E, W dzisiejszym filmie chciałam Wam e, powiedzieć, jakie produkty do pielęgnacji moim zdaniem są najlepsze, które używałam i bardzo dobrze mi się sprawdziły, albo dalej używam. E, No i tak pomyślałam, że taki odcinek może być fajny, więc łapka w górę i a więc zaczynajmy. Okej, no to pierwszym produktem jest, e, co ostatnio sobie kupiłam, czyli krem z CeraVe, tak to się prezentuje. E, bardzo fajnie, bo mam go bardzo dużo, jak widzicie, bardzo fajnie. Używam go praktycznie codziennie rano i wieczorem, e, więc to jest fajne. No bardzo f- podobno z tej, kosme- e, z tej firmy kosmetyki są bardzo fajne, więc e, kupiłam sobie e, tak jeszcze drugi produkt z tej firmy, ale to za chwilę. E, No i myślę, że taki kremik z CeraVe jest spoko. Myślę, że spoko. E, Mi powiem szczerze, że dobrze, dobrze działa i w ogóle. Drugim kremem e, nie, nie z CeraVe, tylko z Ziai, e, z kolekcji jakby takiej żółtej, krem na przebudzenie, to tam pielęgnacja. E, powiem Wam szczerze, że kupiłam go już dawno. E, powiem Wam tyle, no dawno go już kupiłam. No, tak trochę minęło już od tego zakupu. Podobno e, również z, te żółte kosmetyki z Ziai, wszystkie ogólnie, są podobno też bardzo fajne. Jak sprawdzałam e, w Rossmannie, to dużo nie kosztują. E, tak chyba coś tam kosztowało z tej właśnie żółtej kolekcji z Ziai, kosztowało chyba osiem złotych w Rossmannie, więc teraz są takie promocje, że jakby wiecie, to nie jest nie wiadomo milion za jakiś tam fajny kosmetyk. E, myślę, że bardzo fajnie się sprawdza mm, do twarzy i tak dalej, do tej codziennej naszej pielęgnacji. E, nie używa się tego wieczorem, bo to jest na e, przebudzenie, no to jest w sensie tylko zastosowanie ma na rano. Natomiast krem z CeraVe, ten co Wam przed chwilą pokazywałam, jest e, na rano i wieczorem, więc to jest bardzo fajne, że można to rano i wieczorem korzystać. E, z Ziai korzysta się ten krem tylko rano, ale myślę, że on też będzie bardzo fajnym produktem, e, po prostu jak na przykład, na przykład, no fajne są też produkty do pielęgnacji na rano i tak dalej. E, więc no, e, kolejnym produktem jest serum. Serum, które kupiłam sobie z Garniera. E, to jest krem na e, właśnie na, jak to się nazywa? To będziecie mieli jego nazwę, bo ja wam tutaj wstyknę zdjęcie. No na to, no na te, jak to się nazywało?
Na... Czekajcie, ja sobie muszę... Przeciw doskonałości, tak, nie, przeciw niedoskonałościami, tak. E, no i możecie tak na przykład punktami to nakładać, że na przykład naku-, e, nakładacie, że macie tutaj niedoskonałość, tu, tu, no wiecie, w te miejsca, gdzie macie takie niedoskonałości, nakładacie, albo możecie po prostu nalać i na całą po prostu twarz, wiecie, tak nakładacie. Em, powiem Wam szczerze, że bardzo fajne serum. Em, myślę, że naprawdę bardzo fajnie mi się sprawdził, bardzo polecam. No, myślę, że nie tylko mi, <laughs> skoro my, y, skoro, y, myślę, że dużo osób jakby korzysta z e, kosmetyków z Garniera, nie tylko do twarzy, ale również y, do szamponu i tak dalej. Ja używam e, szampon do włosów i odżywkę tą, co Wam mówiłam w e, wcześniejszym odcinku z tym rutyna moich włosów. E, ale byłam mile zaskoczona tym efektem. Myślę, że to jest bardzo fajny serum, jak ktoś chce. E, nie wiem, ile teraz aktualnie kosztuje w Rossmannie. Ja to chyba bodajże kupowałam za pięćdziesiąt chyba pięć złotych. E, no troszkę drogo, <laughs> ale nie, jakoś nie tak pomyślałam sobie, że sobie kupię. E, I powiem szczerze, że bardzo fajnie mi się sprawdził. Kolejna rzecz, również kolejny serum. To, co sobie ostatnio zamawiałam, czyli z Ordinary serum, które bardzo dobrze mi się sprawdza, naprawdę jest superowe. I po prostu powiem Wam szczerze, że bardzo fajne serum. E, nie pamiętam, ile on kosztował. Myślę, że niedużo kosztuje takie serum. E, ja miałam kiedyś krem do rąk z Ordinary, więc jakby już coś tam z tą firmą, coś tam już używałam ich kosmetyków. E, ale do twarzy jeszcze nigdy, ale powiem Wam szczerze, że planuję sobie kupić jakiś kolejny kosmetyk z Ordinary. <laughs> Tak po prostu ten kosmetyk jest super, to serum. E, no bardzo fajny ogólnie. To jest również, ma zastosowanie rano i wieczorem, więc bardzo fajne. Fajnie, że ma takie uniwersalne, wiecie, o co chodzi. E, fajnie. E, kolejną rzeczą jest również z Ziai, drugi produkt z Ziai, tonik aloes. Odświeżanie, nawilżanie, cera sucha, normalna. Tak, to jest bardzo fajne, bardzo Wam polecam ten tonik. Jest bardzo, myślę, że spoko, no taki zwyczajny, a dużo, moi drodzy, nie kosztuje, więc póki jest, to proszę, to nie, że proszę, tylko naprawdę opłaca się go kupować. Dużo nie kosztują te kosmetyki z Ziai, a myślę, że to jest fajne, fajne są kosmetyki te z Ziai. No ogólnie wszystkie te produkty Wam polecam, ale że na przykład jak komuś po prostu tak, wiecie, nie chce wydawać na przykład tak dużo kasy, to jest taka pielęgnacja właśnie tańsza do y, twarzy. No i myślę, że to też będzie spoko.
E, więc odkładam tonik z Ziai. E, kolejną rzeczą jest mojej ulubionej firmy, tak, muszę sobie za niedługo kupić e, jakiś e, kosmetyk e, z Bielendy. Myślę, że znacie tą markę. E, krem pianka nawilżająco balansująca. No powiem Wam szczerze, że jest naprawdę, to była tak superowa pianka. Miałam jeszcze piankę do mycia twarzy z tej firmy i powiem Wam szczerze, że bardzo dobrze mi się sprawdziła. E, teraz jest taka ogromna promocja na te kosmetyki z Bielendy w Rossmannie, więc polecam Wam kupować. Póki jest ta promocja, bo potem to... Ale w sumie nie wiem, czy one są takie drogie potem po tej promocji. Ale wiecie, jak można coś taniej kupić, coś na przykład drogiego, a teraz jest taniej, to opłaca się, opłaca się, moi drodzy. Powiem Wam szczerze, że no, to też ma zastosowanie codziennie rano i wieczorem. Masuj krem piankę w oczyszczoną skórę twarzy. Pozostaw do wchłonięcia. Czyli tego w ogóle nie zmywamy, wiecie, po prostu oczyszczamy twarz i nakładamy piankę, tak jak, jak, tak jak samo jak, nagry, jak nagrywałam Wam jak z, tą, z tym kremem. Tak samo do wchłonięcia, w ogóle tego nic nie zmywam, tylko do wchłonięcia. No. Więc powiem Wam szczerze, że naprawdę bardzo muszę sobie za niedługo kupić jakiś kosmetyk z tej firmy, bo aż zapomniałam prawie, że jest taka firma, a teraz dosłownie są takie fajne promocje w Rossmannie, że aż, no żal nie brać, moi drodzy. Właśnie z tej firmy też są promocje w Rossmannie, więc opłaca się jak najbardziej. Ostatnia rzecz to jest CeraVe również. E, emulsja do mycia, do oczyszczenia twarzy. Tak, ja jeszcze dostałam taką mini wersję, jak widzieliście, jak otwierałam tą paczkę, mini wersję dostałam tej emulsji. E, tak, <laughs> dwadzieścia mililitrów. Ale nie no, powiem Wam szczerze, że bardzo fajnie, że dodali taki fajny gratisik, myślę, że bardzo fajnie zrobili. E, ta emulsja też jest bardzo spoko, używam jej również codziennie, rano i wieczorem. No ja po prostu e, <laughs> codziennie, codziennie rano. E, jak tylko mam, wiecie, czas, nie jadę nigdzie i mogę sobie tak szybko zrobić pielęgnację, e, to po prostu robię, wiecie, robię sobie pielęgnację tak bardzo dokładnie, wszystko robię. E, no, żeby moja skóra twarzy była bardzo taka zadbana i w ogóle. I to widać chyba. Chyba widać efekty. Ja przynajmniej widzę u siebie efekty, że już jest lepiej z moją twarzą i już wygląda to o wiele lepiej dzięki tym kosmetykom. E, no i Wam bardzo ogólnie z całego serduszka Wam bardzo polecam te kosmetyki. E, no, w ostatnich e, dniach używam właśnie tego, tego, tego i tego. Tak, w ostatnich dniach. E, te resztę kosmetyków e, nie używam, bo już ich praktycznie nie ma. Tu jest, mogę Wam pokazać, <laughs> że puste jest. Puste jest po prostu, całe użyte. E, więc nie mam jak tego używać, e, ale chciałam Wam po prostu pokazać, jak to wygląda i w ogóle. Więc myślę, że Wam się taki podobał, spodobał filmik. Jak tak, to zostawcie łapkę w górę. I widzimy się w następnych odcinkach. Myślę, że pomogłam. Pa!